Chce się wierzyć w polskie kino. Mateusz jest rośliną. Tak przynajmniej twierdzi antypatyczna lekarka. Rodzice chcą jednak wierzyć, że jest inaczej. I tylko Mateusz jeden wie, że choć dotknięty porażeniem mózgowym, to z jego głową wszystko jest w porządku. I zrobi wszystko, żeby to udowodnić. Reżyser i scenarzysta Maciej Pieprzyca oparł się lekko na prawdziwych historiach, ale zrobił film fabularny. Film ze świetną ścieżką dźwiękową Bartosza Chajdeckiego, ale Chce się żyć, przede wszystkim kreacjami aktorskimi stoi. Nasłuchałem się komplementów na temat gry Dawida Ogrodnika, co zwykle napawa mnie jeszcze większym niedowierzaniem, ale Ogrodnik wykonał kawał dobrej roboty. Klasa światowa. Dobrze uzupełnia go debiutujący Kamil Tkacz jako młodsza wersja Mateusza. Arkadiusz Jakubik jest urzekającym ojcem, a Dorota Kolak stanowi ozdobę każdego filmu, w którym się pojawia. Gdyby do beczki miodu nie dodać łyżki dziegciu, to by nas zemdliło. A zatem, w niektóre epizody trudno uwierzyć, no ale to w końcu film. Fabularny. I za długi. Pod koniec będziecie wyrzucać twórcom, że nie wyrzucili kilku scen i nie pozwolili wam szybciej pójść do domu. Końcowy werdykt może być jednak tylko jeden. Chce się iść do kina na Chce się żyć. Na Chce się żyć spłynął deszcz nagród, tak z Gdyni, jak i z prestiżowego Montrealu. I deszcz porównań. Film porównuje się na przykład do francuskich Nietykalnych, a Ogrodnika do Daniela Day-Lewisa z Mojej lewej stopy. Prawda jest taka, że Chce się żyć jest trochę podobne do wszystkich innych filmów o niepełnosprawnych, jakie kiedykolwiek powstały. Dla polskiego kina to jednak wydarzenie bez precedensu. I przede wszystkim naprawdę znakomity film. Czas na nasz cotygodniowy konkurs. Dla pięciu osób mam ważne do końca roku elektroniczne bilety na dowolny seans do dowolnego kina Helios. Szczegóły i lista wszystkich kin w opisie tego filmu na YouTubie. Aby wygrać, musicie zasubskrybować na YouTubie To Jest Kino oraz kanał naszego partnera Heliosa. Jeśli oglądacie mnie na YouTubie, szybkie ułatwienie. I odpowiedzieć na dwa pytania. Pytanie pierwsze. Chce się żyć zdobyło w tym roku na festiwalu w Montrealu Grand Prix i nagrodę publiczności. Jaki film zdobył tam Grand Prix w zeszłym roku? I pytanie drugie. Jeśli nie Clooney i Bullock, to kogo obsadzilibyście w głównych rolach w Grawitacji? Uzasadnijcie. Odpowiedzi nadsyłajcie do wtorku piętnastego października na adres to jest kino wideo małpa gmail kropka com, do odpowiedzi dołączając swoją YouTube'ową nazwę użytkownika. Powodzenia i miłego seansu.